A, witam wszystkich. Trafiła do mnie taka przesyłka. Powiem, że opakowanie jest bardzo ładnie wygląda. Zobaczmy, co w środku mamy. Szlifierka Makity. Chyba najmocniejszy model, tak mi się wydaje. Papiery są bardzo konkretne. Granulacja czy gradacja. Też papier sześćdziesiąt. O, takie szerokie też musi być kawał sprzętu, żeby to pociągło. W walizce mamy szlifierkę. Piękna, bym powiedział. Kawał maszyny. No, powiem, że wygląda dość zjawiskowo. Do blokowania. O kurczę. Jest konkretna sprężyna do naciągu. Tu mamy oryginalny pasek Makity. Ale co ciekawego zauważyłem, chyba w żadnych szlifierkach nie ma czegoś takiego, żeby był płytka grafitowa pod spodem korek, żeby się płyta nie grzała. Bardzo śliskie to jest. Pewnie chodzi o to, żeby ograniczyć tarcie. Pasek wygląda też konkretnie, chociaż ten jest cieńszej granulacji. osiemdziesiątkę. Rolki, no to nie tak jak w tych zwykłych sprzętach. Rolka wygląda konkret, jak i napędowa, tak i zwrotna. No, konkretny sprzęt, powiem. Zaraz włączymy, zobaczymy, jak to działa.
Pierwszych połówek zależy, jak się wszystko dalej potoczy. No.
Reklama.
No powiem, że robi wrażenie. Mocy mamy tysiąc dwieście watów i pięćset obrotów na minutę ma pas, także
Już jest! Nowa gazetka MaxiZoo. Teraz karma dla psa Britkę dwa lub trzy kilogramy aż dwadzieścia pięć procent taniej.
yy, sprzęt japoński,
A przy zakupie trzech opakowań karmy dla kota Animonda czterysta gramów, czwartą dostaniesz za grosz.
nie jakaś chińszczyzna.
Szczegóły na maxizo kropka p l.
Model z dwa dwadzieścia jeden.
MaxiZoo. Kochany przez zwierzęta.
No, pokazałbym wam, jak to chodzi, tylko ciężko mi jest
Powietrze, blask promieni.
trzymać telefon i to nagrywać coś, ale zobaczymy.
Panie Karolu, tylko co to oznacza? No cóż, miałem na myśli...
Tutaj mam takie stare deski do wyrzucenia, generalnie one są, ale zobaczymy, jak to będzie chciało iść. Powiem, że ciągnie bardzo mocno, jedną ręką jest bida utrzymać. No, obstawiam, że jak się dociśnie, to już będzie efekt w ogóle bardzo fajny. Do zestawu widzę, jest taki worek na kurz. Się dosyć mocno kurzy, trzeba będzie go założyć, żeby to po oczach za bardzo nie leciało. Tutaj mam takie do przeczyszczenia, podrównania. Podrównam i pokażę, jak to wygląda. Powiem, że sprzęt robi robotę. Chwila, moment i wyczyszczone, wyrównane wszystko. Kawał porządnej maszyny. Także worek odprowadzania pyłu też bardzo zdaje egzamin. Nie sypie się tak. Generalnie sprzęt bardzo polecam. Jest fajny. Może nie na-, należy do najtańszych, ale trzy lata gwarancji jest na, na nową. Także gorąco polecam, bo sprzęt warty tych pieniędzy.